Witam Was bardzo serdecznie, witajcie, witajcie w ten niedzielny po, niedzielne popołudnie. Kochani, chciałam tak, najpierw pochwalić się pewną rzeczą. Otóż ta czapka, wyjątkowo czerwona, zawsze była zielona. I te piękne rękawiczki z wełny zostały wykonane przez moją córkę Niki i cieszę się bardzo. Mm, czuję taką, taką lekkość, taką radość i, i wdzięczność. A e, tak w ogóle to chciałam się z Wami podzielić pewną taką moją obserwacją. Już od kilku dni się zbierałam, ale e, ciągle nie miałam czasu. Byłam ciągle czymś tam zajęta. E, no i teraz oczywiście też w trakcie jazdy e, znalazłam chwilę czasu. Mm, otóż pamiętam wiele, wiele lat temu, jeszcze moje dzieci były małe, jak pewna taka moja znajoma psycholog powiedziała, że jak przychodzą do niej rodzice z dziećmi, to ona mówi wprost do rodziców, że najpierw wy zadbajcie o siebie, a potem ja się zajmę dziećmi. Powiem szczerze, jakoś tak nie do końca ze mną to rezonowało, a ostatnio właśnie sama tego doświadczyłam. Dlatego, że ja od kilku lat już e, dosyć intensywnie pracuję nad sobą. E, biorę udział w wielu warsztatach, tak naprawdę w sumie od dwa tysiące ósmego, dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy się rozwiodłam, mm, zaczęłam właśnie zajmować się sobą. Oczywiście nie mówię tutaj, że ja dzieci zostawiłam na pastwę losu. Nie, nie, tylko po prostu e, zaczęłam brać udział w różnych warsztatach, nie tak intensywnie jak teraz, dlatego że właśnie nie miałam takiej przestrzeni, bo dzieci były małe. Przyznam szczerze, też nie miałam środków finansowych na pokrycie tych warsztatów, na które chciałam e, się udać. No ale teraz ostatnie te kilka lat, kiedy moje dzieci są już no, dorosłe, mm, ja mogę e, większą uwagę skupić na siebie. I słuchajcie, ostatnio rozmawiałam z moją córką i ta rozmowa jakby, jakbym przeczytała jedną książkę. Nie, nie, nie wiem, czy zrozumiecie, co chcę, co chcę powiedzieć, ale był taki czas, że ja bardzo miałam takie wyrzuty sumienia, że ja ciągle wyjeżdżam na jakieś warsztaty, że zajmuję się sobą, em, że przecież lepiej byłoby posiedzieć z dziećmi. A co moje dziecko mi własne powiedziało?
Że zauważyłam, że od kilku lat, właśnie jak zaczęłam pracować nad sobą, nie robię z siebie już takiej ofiary jak kiedyś. I wiecie, że nasze relacje bardzo się poprawiły? Bardzo. Naprawdę. Um, I moje dziecko jest takie spokojniejsze. I co chcę powiedzieć? Że my często rodzice podczas wychowywania dzieci całą swoją uwagę, całe środki finansowe skupiamy właśnie na dzieciach. Na edukację, na kursy, na, na pianino, na tenis, na basen. Tak naprawdę zabierając im dzieciństwo też, tak? No chyba że one to lubią, ale często jest tak, że one po prostu słuchają się rodziców, robią to, co rodzice proszą, każą często. I wiecie co? I często jest tak, że później rodzice mają pretensje do tych dzieci. Tak, ja poświęciłem tobie tyle lat, wydałem tyle pieniędzy i że to wszystko poszło na marne. Ja nie mówię zawsze, ale czasami, często. A wiecie dlaczego? Dlatego właśnie, że, że po prostu rodzic, jakby energia rodzica, jego osobowość, jego nieprzepracowanie wpływa na dziecko. I choćby dziecko chodziło cały czas na terapię, może trochę pomóc, ale jeśli rodzic nie zadba o siebie, nie zacznie jakby uświadamiać sobie, kim jest, patrzeć na swoje cienie z taką pełną akceptacją i ze zrozumieniem, nie z jakimś takim ocenianiem i krytykowaniem się, bo to dochodzi do autodestrukcji, tylko z taką świadomością, z czułością, ze zrozumieniem popatrzeć na siebie, co jest we mnie takiego, co mnie blokuje, co przeszkadza w relacjach, a później ta praca, ta świadomość nad nami, ona poprawi relacje nie tylko z dziećmi, ale z innymi. Mm. I teraz po tylu latach bardzo mocno zrozumiałam i poczułam sens tego, co mi właśnie powiedziała ta moja znajoma psycholog. Jeśli chcesz, na, aby twoje dzieci były szczęśliwe, spraw, abyś ty była szczęśliwa. Z miłością, Ania.